Siemanko, z tej strony Pan Rozporek. Dzisiaj będziemy nagrywać jak, no oczywiście, Gang Słodziaków, magiczny portal. Tak, widzicie? Wiecie, ile mam naklejek? Zaraz wam pokażę. Mam dla was jeszcze jedną niespodziankę, ale wam zaraz pokażę. Patrzcie. Trzy naklejki i drugie trzy naklejki razem. To u mnie obliczyć równa się 6 naklejek. Dlatego będziemy je przyklejać dzisiaj. Znaczy, dam sobie ten taki stoliczek, który przygotowałem na naklejki Gangu Słodziaków. Widzicie, akurat miałem nagrać odcinek, że mi się normalnie naklejka porwała, dziwne trochę. Ale zminusowała jak mi się naklejka, więc widzicie, nawet jest tu jakiś ślad. O. Widzicie, już przyklejam naklejkę. Jedna naklejka już jest. Mam od razu już dużo naklejek. Już mam 16. Teraz mam, będę miał 17. 17. 18. Wiecie, na które ja zbieram do 40. Tak naprawdę mówiłem, że robię przerwę od YouTube'a, żadnej przerwy nie zrobię, bo nie lubię. Lubię nagrywać, więc żadnej przerwy nie będę robić. Wiem, że lubicie filmiki moje, a dlatego ja robię. I już mamy. Fajnie. Mamy 20 i nasze 21. No, brakuje nam, wiecie, już 19 naklejek i będę odbierać słodziaka. I co wiecie dlaczego? A to nie wiecie, że tego, o tu, tego książkę sobie potem będę zbierał na o, na nią. Potem będę na nią pozbierać. No i a potem sobie książkę zbieram. Mówiłem, będzie niespodzianka. Nawet ten pan wam powie bez twarzy. O, dużo tego. Patrzcie. Chciałam wam zrobić, że patrzcie, jaki fajny telefon. Nowiutki telefon sobie kupiłem. Znaczy dostałem. Nie? Nawet mogę latarkę sobie włączyć teraz. Tak włączę. Owsa. I mogę latarkę włączyć.
Dziwne, latarka się nie włącza. A może muszę go odblokować? I patrzcie, latarka włączona. Gdzie latarka jest włączona? Fajny, co nie? Mogę sobie latarkę włączyć. Widzicie, tu mam taki telefonik. Fajny, co nie? Sobie zobaczymy, jaki fajny telefonik. Co ja wam jeszcze tu mogę zobaczyć? No. Nie, zobaczę, czy mogę na YouTube'a sobie coś pooglądać. Nie, chyba się nie zalogowałem jeszcze. Co się zaloguję? Może będę mieć jeszcze lepszy, bo ten na razie jeszcze ten, ale będzie jeszcze lepszy. Zobaczycie. I nagram też wam odcineczek, jak będę robił nowszy telefonik. Ja tam sobie założę konto i będę nagrywał tam Brawl Stars. I zobaczycie, jak będę się nazywał tam. I to było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że... A, i jeszcze zapomniałem. Zostawcie pod tym filmem lajka, subka i dzwoneczek z subkiem. I napiszcie w komentarzu najlepiej hashtag telefon, a przypnę wam serduszko. Pa!